Witam bardzo serdecznie czytelników Network Magazynu. Udało mi się na F B złapać Bernarda Jastrzębskiego, znany coach, trener od wielu lat. Wszyscy go zapewne kojarzycie, a tutaj okazuje się, że został prezesem.
Tak, to prawda.
Co się stało?
Co się stało? No jest to kolejny ważny kamień milowy na mojej ścieżce kariery. To nie jest tak, że zostałem nagle. W pewnym sensie do tej roli przygotowywałem się przez całe swoje zawodowe życie. A trzeba zacząć od tego, że po pierwsze trenerem zostałem na tro-, troszeczkę późniejszym etapie swojej zawodowej kariery. Przede wszystkim jestem sprzedawcą, jestem networkerem, jestem budowniczym sieci. W dziewięćdziesiątym trzecim roku zacząłem swoją karierę w marketingu sieciowym, gdzie pracowałem kilkanaście lat, dokładnie no, szesnaście lat. Byłem związany z dwoma firmami, z czego z jedną z firm piętnaście lat, gdzie zbudowałem a, strukturę działającą do dzisiaj zresztą, z której z tej sieci korzysta moja rodzina. Natomiast przyszedł taki moment, jeżeli chodzi o moją zawodową karierę, że zdecydowałem rzeczywiście, aby ponownie wrócić na studia. Wyedukowałem się po raz, po raz kolejny, a zdobyłem dyplom trenera biznesu, założyłem firmę szkoleniową, stałem się trenerem. A kilka lat pracy w tym zawodzie pozwoliło mi nabrać doświadczenia, jeżeli chodzi właśnie o, o sprzedaż bezpośrednią, ponieważ przede wszystkim specjalizowałem się w tym nurcie, czy, czy, czy w, akurat w tej dziedzinie. No i tak się akurat złożyło, że kilka lat temu, dokładnie pięć lat temu, no, dosyć przypadkowo, ale jednak związałem się z firmą Colway, a gdzie większość szkoleń w tej firmie właśnie ja prowadziłem. Dałem się poznać, no, myślę, jako trener skuteczny. Ludzie mi zaufali, zaufali mi również prezesi. Konsekwencją tego była decyzja o tym, abym został no, najpierw koordynatorem, bo od tego się zaczęło, koordynatorem zmiany, koordynatorem nowego przedsięwzięcia, jakim jest Colway International. Długo tym koordynatorem nie byłem, bo kilka dni. Zaraz potem otrzymałem propozycję objęcia stanowiska prezesa zarządu Colway International, którą przyjąłem. No i co? co?
I zostałeś prezesem.
I zostałem prezesem, tak mówiąc w skrócie.
No właśnie, nowy, nowy Colway, nowy Colway, nowy biznes, nowy plan marketingowy. Co tam się dzieje w firmie? Co nowego?
Co nowego? No, przede wszystkim Colway International jest zupełnie nową firmą, tak dobrze powiedziałeś, Piotrze. To jest nowa firma, to jest firma, która korzysta oczywiście z dorobku firmy Colway. My nazywamy już teraz ten pierwszy Colway Colwayem klasycznym, natomiast Colway, ten, którego ja jestem prezesem zarządu, jest to Colway International, zresztą spółka akcyjna. Co nowego? Właściwie mogę powiedzieć, że wszystko nowe. Oczywiście korzystamy z bogatego dorobku, z doświadczenia Colwaya, korzystamy również z zasobów, z ludzi, z liderów, to znaczy, to może jest brzydkie słowo, a chcemy z nimi dalej współpracować, natomiast oczywiście w Colway International każdy będzie zaczynał od początku budowanie tego biznesu. A tutaj w Colway International większość produktów będą, będą to produkty nowe, których nie ma w pierwszym planie, których nie ma w Colway. A i cały plan finansowy i właściwie większość rozwiązań jest to, są to rozwiązania nowe. Nawet zaryzykuję stwierdzenie, jakich dotąd w polskim marketingu sieciowym jeszcze nie było. To, co my oferujemy, jest to nowoczesny, innowacyjny, powiedziałbym nawet marketing partnerski, a marketing partnerski, gdzie takie wartości jak bycie razem, jak wspieranie się, jak współpraca, jak ustandaryzowany system szkoleń połączyliśmy z, z, z rozwiązaniami bardzo nowoczesnymi, e, takimi rozwiązaniami I T, jak e-commerce, jak sprzedaż internetowa. A, no i to jest to nowe.
Czyli właściwie całkowicie nowy sposób dystrybucji, nowy plan marketingowy, a powiedz mi, co z produktami, bo tam jest jakaś kosmiczna rewolucja, dwudziesty pierwszy wiek.
Mhm. Mhm. Tak, no jeżeli chodzi o produkty, no to rzeczywiście będzie tych produktów sporo. Dużo więcej niż w tak zwanym pierwszym planie, czyli w Colwayu klasycznym. W Colway International rozwijamy dwie linie. Właściwie cała oferta w Colway International jest opatrzona takim bardzo popularnym dzisiaj kryptonimem, że tak powiem, czy hasłem pod tytułem wellness. Tak? To jest wellness. W ramach tego wellness będziemy rozwijać dwie grupy produktowe. Z jednej strony linia beauty, czyli wszystko, co jest związane z urodą, kosmetyki, a kosmetyki do pielęgnacji, kosmetyki, yy, począwszy właściwie od pielęgnacji włosów, skończywszy yy, na, poprzez pielęgnację twarzy, właściwie całego ciała. I z drugiej strony suplementy. Z tym, że to będą suplementy takie, które wspierają o, no, ludzi.
No tak, witamina C wspierała w Turcji już <laughs> wszystkich, tak.
Witamina C, sam wiesz <laughs> dokładnie, Piotrze.
<laughs> Sam wiem, dobrze działa, <laughs> dokładnie.
Jak, no właśnie. Aczkolwiek oprócz witaminy C, która wspiera, tak jak mówisz, sam doświadczyłeś i zresztą wielu z nas, a będziemy mieli jeszcze dużo takich suplementów, które świetnie się wpisują w nurt, który teraz panuje, w modę, powiedziałbym swoistą, jaką możemy zaobserwować w Polsce i nie tylko, czyli moda na to, żeby być aktywnym, żeby być zdrowym, żeby być w dobrej formie. Zauważ, że mnóstwo ludzi dzisiaj biega, uprawia różnego rodzaju aktywności, Nordic walking, fitness, zumba a, i tak dalej.
To fakt, zaczynają ludzie chudnąć.
Właśnie. I tutaj w ten nurt wpisujemy się z nowoczesnymi suplementami, z takimi, które wspierają właśnie tego typu aktywności, dobrą kondycję.
A powiedz mi, nowoczesność, nowoczesność właśnie, a co z marketingiem? Bo słyszeliśmy, że też rewolucja jest na stronie internetowej. Czy teraz będzie więcej przez internet?
Mhm.
Bo tak z tego, co słyszałem, to ogólnie właściwie za rękę będziecie dystrybucję prowadzić od A do Z.
Mhm. Jeżeli chodzi o plan finansowy, też zaryzykuję stwierdzenie, że jest to Jeden z najbardziej innowacyjnych planów finansowych, jaki do tej pory na rynku polskim zaistniał. Właściwie pięć źródeł zarabiania pieniędzy. Ciekawe jest to, że można otrzymywać dochód pasywny, czyli no, słowo to, właściwie sentencja ta, o tak, taki fetysz, no dla wielu ludzi jest to coś, co jest najbardziej sexy w marketingu sieciowym, prawda, dochód pasywny.
Taki fetysz. Tak jest.
To, że ja mogę zarabiać nawet wtedy, kiedy odpoczywam, wtedy, kiedy jestem na wakacjach, wtedy, kiedy oddaję się innym aktywnościom. W planie finansowym Colway International dochód pasywny będziesz mógł już otrzymywać nawet z aktywności Twoich klientów, co jest ciekawe. Czyli Twoi klienci będą zamawiać u Ciebie nawet wtedy, kiedy Ciebie no, fizycznie nie będzie, że tak powiem, w pracy, nie będziesz w działaniu, tak? Nie będziesz im dostarczał tych produktów. Dzięki właśnie rozwiązaniom I T, dzięki nowoczesnemu sklepowi internetowemu, który będzie posiadał każdy z naszych partnerów. Chociaż sklep internetowy to nawet nie do końca jest dobre określenie tego, co my oferujemy, bo będzie to coś więcej niż sklep internetowy, te rozwiązania, które zaproponujemy. Chcemy bardzo mocno korzystać z takich zasobów internetu jak portale społecznościowe, jak vlogi, blogi i wszystkie te miejsca w sieci, gdzie, gdzie gromadzą się ludzie. Chcemy do tych ludzi docierać, pokazując im naszą ofertę. Ale co ważne, bo tutaj chcę też zaznaczyć to bardzo mocno, a przed laty, zresztą kilka lat temu właściwie Philip Kotler, autor książki dla marketingowców, zapewne znanej Ci, Marketing po prostu, podręcznik na, na wielu uczelniach ekonomicznych, powiedział, że współcześnie, jeżeli firmy nie ma w internecie, to tak jakby powoli e, zwijała się, prawda, zwijała swoją działalność.
Jej nie było. Tak, tak.
Ja chcę powiedzieć taką rzecz, że uważam, że internet, który my dajemy ludziom, czyli te wszystkie rozwiązania I T, e-commerce, e, mogą dać Ci do, turbodoładowanie, wręcz takie turbodoładowanie Twojego biznesu. Natomiast oczywiście my zapraszamy również ludzi takich, którzy no, nie lubią tego internetu, bądź jeszcze go nie polubili, bo ten biznes, czyli Colway International, będzie można robić w sposób tradycyjny, czyli taki rdzenny, taki jak robiono od dawna w marketingu sieciowym. Prezentacje, spotkania, takie zwykłe, jeden na jeden, czy wręcz sprzedaż produktu, tak jak to wygląda w wielu marketingach sieciowych, również u nas w Colway International przy okazji, tak? Czyli spotykam Ciebie, tak jak spotkaliśmy się w Turcji, e, mogłem dać Ci rozwiązanie Twojego problemu, który wówczas nastąpił w postaci witaminy C. Ty to przyjąłeś, stałeś się <laughs> jej odbiorcą, konsumentem.
Dokładnie. Konsumentem.
Także to jest, myślę, dosyć istotne.
Dokładnie.
E, jeszcze powiem a propos innowacyjności naszego planu finansowego. Innowacyjne również będzie to, że my chcemy dać ludziom i damy ludziom możliwości zarabiania pieniędzy nie tylko za pewien czas, czyli nie tylko wielkie marzenia, nie tylko dochód pasywny wynikający ze struktury, ale chcemy dać ludziom możliwość zarabiania pieniędzy od zaraz, już, teraz. Szczególnie dzisiaj jest to ważne. Zauważ, wiele osób doświadczyło że tak powiem, fra...
Franka po pięć złotych.
No właśnie, <laughs> wiesz, o co chcę powiedzieć.
Tak, dokładnie.
Ludzie oczekują tego, że mogą zarobić pieniądze od razu, pięćset złotych, tysiąc złotych, żeby załatać tę dziurę budżetową. A, I dzięki takim komponentom wynagrodzenia jak premia Szybki Start, jak biznes premia, nie będę teraz tego rozwijał, to są, to jest wynagrodzenie, które daje możliwości zrobienia pieniędzy, poczucia tej gotówki od razu.
Jasne. Dzięki serdeczne. Właściwie wyczerpaliśmy ma-, maksymalnie chyba te tematy. Dziękuję Ci serdecznie.
Mhm.
Mam nadzieję, że też wszyscy czytelnicy Network Magazynu będą podglądać, nawet jak współpracują z innymi firmami, jak to się Wam rozwija, bo faktycznie jest to bardzo innowacyjne.
Mhm.
Może inne firmy pójdą za ciosem, pójdą za tym, co wymyśliliście Wy i myślę, że dzięki temu M L M w Polsce wskoczy na wyższy poziom.
Mhm.
Dziękuję Ci bardzo.
Liczę na to. Dziękuję, Piotrze, również dziękuję Państwu.